Podana. Zjedzmy coś. Nie jestem głodna. Położę się. Nie martw się o mnie. Jestem po prostu zmęczona. Dręczy mnie żal i smutek. Wezmę środek nasenny. Muszę odpocząć. Pójdę z panią. Podam lekarstwo. Patron! szefie? Zawiozę pana do miasta, wrócę autobusem i po sprawie. To nie jest konieczne, Nacjo. Pojadę sam. Dziękuję. Twój brat na pewno wie, gdzie jest Lilia i musi mi to powiedzieć. Nie wiedziałam, że przyjdziesz. Gdybym cię uprzedził, mogłabyś nie zechcieć mnie widzieć. Dlaczego? Jeśli zrobiłem coś złego, powiedz mi, bo nie wiem o co chodzi. Nie potrafiłbyś nikogo skrzywdzić. Więc co się stało? Było nam razem dobrze. Nie mogę się z Tobą widywać. Mam dość tej dzielnicy i tych ludzi. Przestałaś mnie kochać? Nic już dla ciebie nie znaczy? Ja nadal Cię kocham. Nie chodzi o Ciebie. Ale lepiej byśmy przestali się widywać. Dlaczego? Zawsze byłem wobec Ciebie szczery. Mieliśmy plany na przyszłość. O swojej przyszłości już zdecydowałam. Wiem, co będę robiła. W moim życiu nie ma miejsca na miłość. Ale dlaczego? Mam chyba prawo do wyjaśnień. Tak, lecz ich nie usłyszysz. Dlaczego? Bo nie. Po prostu bardzo źle się tu czuję. W moim życiu nie ma miejsca dla ciebie. Skoro tego chcesz, nie będę cię więcej nachodził. Te jajka są bez smaku. Mika potrafiła je doprawić. A wracając do naszych spraw, wczoraj powiedziałam Ci, odpuść sobie kandelarią. Ale jesteś uparta. Co w tym złego, że będę prała i pracowała? Nie chcę, by się znów zaniemogła. W gdzie pracowałam i nic mi nie było. Tam wykonywałaś lekkie prace. A pranie i prasowanie wykończy twoje płuca, kręgosłup i serce. Przestań. Powiedziałam, że nie. To moje ostatnie słowo. Buzia na chłódkę. Co mówiłaś? Mów wyraźnie. Powiedziałaś, buzia na kłódkę. Byłam posłuszna. Chcę tylko zapytać, co się z nami stanie. Z czego będziemy żyły? Pracę zostaw mnie. Ty zajmij się wnukiem. A może nie masz ochoty? Miałabym nie mieć ochoty? Na to tylko czekam. No to do roboty. Powierzam ci go, bo ja muszę wyjść. A jeśli zobaczą cię sąsiedzi? Sama powiedziałaś, że to bez znaczenia, skoro tu zostajemy. A dokąd idziesz? Muszę coś załatwić. Gdzie? Mam pewne sprawy. Powiem ci, jak wrócę. Uwielbiam, jak się mnie o wszystkim informuje. Do zobaczenia. Skoro bierzesz rower, to jedziesz daleko. Daj, już spokój. Dziecko coś mówi. Jak to? Pyta, dokąd jedziesz. Zaczekaj, aż wrócę i o wszystkim się dowiesz. Do zobaczenia. Próbowałam. No, ale dowiemy się, jak wróci. Mój słodki bąbelku. To na razie. Niech Cię Bóg błogosławi. Cześć, Mariciu. Wróciłaś? Tak. Znów mieszkam w dzielnicy. Co Ty na to? Jak na lato. Cieszę się, bo tęskniłam za Wami. Dziś dalszy ciąg procesu przeciwko Blance Silva, oskarżonej o zabójstwo Viviany Mayer de San Romana. Dzień dobry, babciu. Wcześniej dziś wstałaś. Muszę wyjść. Dokąd? Nie bądź ciekawska. Nie wolno mi mówić ci o wszystkim, ale mam nadzieję, że wkrótce poznasz prawdę. Jaką prawdę, babciu? Prawdę o mamie. Czy to nie ta bezczelna Mariciu? Zdaje mi się, że tak. Biedni. Do licha. Anioł ojca Anselma wrócił do nas. Znów nie będzie nam wolno igrać z aniołem. Mama znów wróci? Już nie. Nie smuć się. Zobaczysz, że wróci. Teraz już wszyscy mówili, że jest w niebie, a jednak się zjawiła. Tym razem odeszła na zawsze. Nie wierzę. Wszyscy odchodzą i wracają. Mariciu i też. Tak. Była u nas wczoraj. Nie martw się tak. Mariciu i pewnie zrozumiała, jak głupio postąpiła i wróciła do Haciendy. byś się nie myliła. Przekonała się, że dla Juana Miguela nic nie znaczy, że on jej nie chce. Poświęcił się gubernatce, tak piszą gazety. Sama widzisz. Znajda już dla niego nie istnieje. Owszem, ale twierdzisz też, że już wróciła do pacjenty. Czy aby na pewno? Cecilia pojechała wczoraj do dzielnicy, w której mieszkała. I dowiedziała się, że Mariciu i Kandelaria nie wróciły. Znajda przyjechała do Meksyku zobaczyć się z Juanem Miguelem. Nie udało jej się, więc wróciła. To mnie cieszy. Może Cecilia nabierze rozumu i cię zaakceptuje. Nie tylko Cecilia, ale też Juan Miguel. Nie zaznam spokoju, dopóki się nie przekonam, że Znajdę odpuściła sobie Juana Miguela. Chcesz deser? Tylko kawę. I jak się dziś czujesz? Bez życia. Nie zaznam spokoju, dopóki nie będzie z nami Marichui. Tak bardzo chciałbym widzieć Cię szczęśliwą, a nie cierpiącą. To ode mnie silniejsze. Skoro Marichui nie ma w starym mieszkaniu, możliwe, że nie przyjechała do Meksyku. Pewnie pojechała jeszcze dalej. Może przekroczyła granicę i jest w Stanach Zjednoczonych? Możliwe, że wróciła do Haciendy, ale nie wspominaj o tym mamie, bo znów będzie tam chciała jechać. Czy dobrze zrobię, nie mówiąc jej, że Stefania zapewniła mnie, że Mariciu i wróciła do Haciendy? I że wychodzi za jej właściciela i tam zaczyna nowe życie. Gdyby o tym wiedziała, może nieco by się uspokoiła.